Co można zyskać w Kościele? Kiedy Piotr zadał to pytanie Jezusowi, mogło się nam wydawać, że jest bardzo interesowne. Co my z tego mamy, że poszliśmy za Tobą, że zostawiliśmy domy, pola? Co my z tego mamy? Jezus nie mówi, nie myśl tak Piotrze, to jest bardzo interesowne. Jakiś z Ciebie chrześcijanin mogłeś żyć bardziej otwarty na łaski Boże. Mówi do Niego, sto razy tyle otrzymasz. 100 razy tyle otrzymasz, to znaczy w kościele mniej stracisz niż zyskasz. I zyskasz tak wiele, jak nie może ci dać żaden bank, żaden człowiek, żadna instytucja. Więc co można zyskać w kościele takiego? Jakie są zyski z bycia w kościele? Najpierw można w kościele zyskać materialnie. Paradoksalnie rzecz biorąc, można zyskać w Kościele materialnie, dlatego że pomyślmy, ilu ludzi jest w Kościele zatrudnionych. Zatrudnionych na etaty całe, jako księża, jako siostry, nauczyciele, ale też jako kościelni, organiści, jako sprzątaczki. Ile też ludzi, nawet jeśli nie jest zatrudnionych, zyskuje materialne dzięki Caritas. Ile dzieci, ile rodzin. Już od początku Kościoła, Kościół starał się pomagać materialnie ludziom, bo to jest wyraz naszej miłości. I jest wiele osób, które powie: tak, realnie otrzymałem coś materialnego w kościele. Ale przejdźmy do rzeczy duchowych. W kościele można zyskać e, sakramenty. Sakramenty, znamy sakramenty. Wiemy, że one są, już począwszy od chrztu, wiemy, że one są po prostu dla nas e, takim narzędziem, pomostem, e, przestrzenią, w której otrzymujemy łaskę niewidzialnego Pana Boga. I, I pomyślmy na chwilę, czy kiedykolwiek nam zaszkodziła spowiedź, czy zaszkodziła nam modlitwa. Dla mnie na przykład takim fenomenalną rzeczą jest to, że, że za każdym razem kiedy idę do spowiedzi, to, to ja czuję się bardziej wolny. Że za każdym razem, kiedy przyjmuję komunię, to ja czuję się bardziej szczęśliwy. Że, że widzę, że namacanie to mi pomaga. Jeszcze mi to nigdy nie zaszkodziło. Nie tylko sakramenty, ale właśnie też modlitwa. Idę na adorację i po takiej 15-pół godzinie modlitwy adoracyjnej ja czuję się bardziej szczęśliwy. Czuję się bardziej wolny. I nikt mi nie wmówi, że mi to szkodzi. Łóżko mi nie raz zaszkodziło. Człowiek stał jakieś takie niewyspane. Zaszkodziło mi nie raz jedzenie. No i wiadomo, co potem tym było. Nieraz zaszkodzili ludzie. Człowiek długo dochodził do siebie po, po, po jakiejś spotkaniu z tym z ludźmi, ale, ale nigdy prze nie zaszkodziły mi sakramenty, nie zaszkodziła mi modlitwa. Co można jeszcze zyskać w kościele? W kościele zyskujemy wielu przyjaciół, zyskujemy ludzi, którzy myślą tak jak my, którzy mają takie same wartości, ludzi, którzy są e, żyjący, ale też już są po tamtej stronie, są świętymi, bardziej lub nie anonimowymi. I po tych latach, kiedy studiowałem na Zachodzie, kiedy w czasie wakacji spędzałem na różnych parafiach, różnych parafiach w różnych krajach, mam takie doświadczenie, że jesteśmy wspólnotą. Wszędzie to jest ten sam Kościół. On ma pewne cechy charakterystyczne, ale to jest ten sam Bóg, ten sam Jezus. Ci sami ludzie skupieni wokół podobnych problemów. Jeden ze znajomych księży z Anglii był kiedyś na pielgrzymce w Częstochowie pieszej i mówi, że i jaki wy macie podobny Kościół do nas. Macie podobne problemy z młodzieżą, z bierzmowaniem, podobne problemy po prostu między nami kapłanami, podobne problemy z ludźmi świeckimi, czy ludźmi świeckimi z nami, że, że czuję się jakby to był mój dom, jakby to była moja rodzina. A więc mam tę świadomość, że dwa tysiące lat wspaniałych ludzi jak Augustyn, jak Tomasz, jak, jak Teresa, jak Jan Paweł II, jak matka Teresa, że ci ludzie to są moi bracia, moje siostry. Że należę do wspólnoty, która ma naprawdę wielu fantastycznych, wspaniałych ludzi. Nie jestem dzięki Kościołowi sam. Ale to, co może najbardziej zyskuje dzięki Kościołowi, co jest fenomenem i co jest czymś, czego nie można przecenić, to jest, to jest po prostu Pan Bóg. Dzięki Kościołowi otrzymuje Boga. Otrzymuję Boga wcielonego, Jezu y otrzymuję Jezusa Chrystusa, czyli Boga, którego mogę dotknąć, który stał się człowiekiem, który był i jest między nami. Dzięki Kościołowi doświadczam Boga, który jest wszechmogący, który jest miłością, który jest moim Ojcem. Nie jestem już niewolnikiem, nie jestem już sierotą. Wiem, że dzięki Kościołowi mam Ojca. I to jest takie doświadczenie, jakie ludzie mają dzięki rodzinie. Mówią, o tak, no teoretycznie rzecz biorąc, może opłaca się bardziej być singlem, niż być po prostu matką, ojcem czy dzieckiem. Nie, nie, nie. To jest tylko teoria. W praktyce każdy wie. Każdy wie, który doświadczył miłości w rodzinie. Wie, że nie ma nic piękniejszego. Dzięki Kościołowi doświadczam Boga, który jest taką miłością i taką ojcowską wszechmocą, że, że wiem, że, że warto. Że to, co się zyskuje w Kościele, nigdzie nie Poza nim się nie zyska.